No, na tej gali, czyli na Fenie w Lubinie, bije się moich czterech zawodników, trzech w formule MMA, jeden w formule K1, to jest najważniejsza walka, bo to jest walka o pas. Mówimy tutaj o Dominiku Zadorze. W kategorii 77 dwóch chłopaków, jeden bardziej utytułowany i tutaj można powiedzieć po cichu, tak liczę, że to jest taki eliminator o pas tej kategorii, to jest Szymon Dusza z Tymoteuszem Łupaczykiem. Szymek ma wszystkie argumenty do tego, żeby to wygrać. I dwaj młodzi perspektywiczni, Łukasz Charzewski 70 kg i Kamil Kraska w 77.
Taktyki nie mam przygotowanej, ponieważ się przygotowywałem na jednego zawodnika, który mi wypadł tydzień temu, który ma połamane żebra, także robię swoje i tyle, nie? To, co praktycznie przygotowywaliśmy, to jak walczę, tak będę walczył, no i będzie co będzie. Nie obawiam się tego, cokolwiek umiem, go wychodzę i będę robił swoje, tak? Będę takie swoje jakieś tam założenia taktyczne przedstawiał w walce, no i tyle, nie? Postaram się skoczyć jak najszybciej.
Nie obawiam się niczego, po prostu będę starał się narzucać swoją grę, bo to o to w tym głównie chodzi i po prostu szukać jakiejś luki w jego obronie i gdzieś tam celować po prostu celnie na punkt i mam nadzieję, że tą walkę wygram przed czasem.
Musiałem być cały czas skupiony, nie mogłem dawać się celować, musiałem trzymać dystans. Mówię, no wykorzystałem błąd Łukasza, że zostawiał tą nogę z przodu i do tego mu ją tak okopałem.
Czuję się mega szczęśliwy, ponieważ no, takie skończenie walki w pierwszej rundzie to jest po prostu przed czasem, to jest po prostu, myślę, marzenie każdego fightera, który ciężko się przygotowuje do walki i tu było tak samo w moim przypadku, więc jestem bardzo zadowolony.
Trenuję dwa razy dziennie, trenuję, znaczy ogólnie reprezentuję dwa kluby. I oczywiście też Artnoxie, w Artnoxie bardzo dużo trenuję. Jeśli chodzi o stójkę, to pomaga mi Zadora, chodzę do niego też na stójeczkę. No i oczywiście Artur Gwóźdź, który bardzo dużo podpowiada mi w parterze. Jak widać, to procentuje.
Tak, miałem plan, żeby go obalić, ponieważ był bardzo wysoki, niewygodny w tej stójce, ciężko było skracać dystans. No i jak najszybciej go obaliłem i w parterze już moja gra. Przeszedłem tą gardę, mocne łokcie, no i wyszło uderzenie za plecami, także cieszy mnie to bardzo.